Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od dwustu trzydziestu dziewięciu do dwustu czterdziestu jeden, które zostaną wyemitowane w dniach od osiemnastego do dwudziestego sierpnia w T V P jeden. Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście trzydzieści dziewięć poniedziałek osiemnastego sierpnia. Eren i Selma biorą ślub mimo sprzeciwu Tulej. Ceremonia pełna jest wzruszeń, ale i drobnych spięć między Zeynep i Halilem. Zeynep musi ratować siostrę przed więzieniem, nie wiedząc, że Halil spłacił już dług. Kiimet dowiaduje się o ślubie syna. Eren zapewnia matkę o swojej miłości do Selmy, prosząc, by zaakceptowała jego wybór. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści wtorek dziewiętnastego sierpnia. W domu Erena narasta napięcie, gdy Kiimet odkrywa jego potajemny ślub z Selmą. Choć przed synem udaje pogodzenie, w jej sercu rodzi się chłodna determinacja, by pozbyć się nowej synowej. Selma, wciąż w sukni ślubnej, pełna obaw stara się zdobyć aprobatę teściowej, lecz spotyka się z chłodem i drobnymi upokorzeniami. Tymczasem Tulej, matka Selmy, zachowuje godność wobec komentarzy znajomych, podkreślając, że prawdziwe szczęście to nie ślub, lecz codzienna obecność dzieci.
W innym wątku Zeynep próbuje uciec z domku letniskowego, usypiając Halila, jednak mężczyzna odwraca sytuację, podając jej własną, zaprawioną kawę i triumfuje, gdy dziewczyna traci przytomność. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści jeden środa dwudziestego sierpnia. Zeynep budzi się w domku letniskowym po nieudanej próbie uśpienia Halila, uświadamiając sobie, że mężczyzna przejrzał jej plan i zamienił filiżanki. Próbuje uciec, lecz szybko zostaje schwytana. Gdy wracają na farmę, zastają policję aresztującą Merw pod zarzutem kradzieży auta. Zrozpaczona Zeynep dowiaduje się, że w pojeździe znaleziono dowód siostry, a kluczowym świadkiem jest Taner, znajomy Merw. Podczas spotkania w celi dziewczyna zapewnia o swojej niewinności, tłumacząc, że myślała, iż prowadzi samochód Tanera. Policja daje czas do wieczornej rozprawy na odnalezienie mężczyzny. Zeynep, pełna determinacji, rusza wraz z Halilem na jego poszukiwania, licząc, że uda się uratować Merw przed aresztem.